Maria jest nazywana nie tylko matką Jezusa, ale również matką Kościoła. Chwila, w której Jezus, wisząc na krzyżu, powierzył swoją matkę uczniowi Janowi, była głębokim aktem, który przekraczał więzi rodzinne i nadawał nowy sens roli Maryi w życiu chrześcijan. Kiedy Jezus powiedział: „Oto matka twoja”, nie chodziło jedynie o to, by Jan się nią zaopiekował, była to deklaracja, że Maryja ma być matką wszystkich uczniów, wszystkich chrześcijan, na przestrzeni wszystkich czasów. Powierzając swoją matkę opiece Jana, Jezus ustanowił Maryję duchową matką Kościoła, rolę, którą pełni do dziś, wstawiając się za wszystkimi, którzy należą do ciała Chrystusa. Od pierwszych dni istnienia Kościoła Maryja zawsze była postacią centralną. Była obecna z uczniami po wniebowstąpieniu Jezusa, zjednoczona z nimi na modlitwie w wieczerniku, oczekując Pięćdziesiątnicy. Obecność Maryi w życiu Kościoła od jego początków nie była bierna, była matką aktywną, wstawiającą się za chrześcijanami i modlącą się za nich. Nie tylko zrodziła Jezusa, ale stała się również duchową matką wszystkich, którzy za nim podążają. Tym samym Maryja staje się pierwszą chrześcijanką, pierwszym członkiem Kościoła, a jej rola matki Kościoła trwa przez całą historię chrześcijaństwa. Koncepcja Maryi jako matki Kościoła została wyraźnie rozwinięta podczas Soboru Watykańskiego II, szczególnie w konstytucji Lumen Gentium. Sobór ten potwierdził, że Maryja, w swojej duchowej macierzy, pełni wyjątkową i niezastąpioną rolę w Bożym planie zbawienia. Kościół uznaje, że Maryja nie jest jedynie biologiczną matką Jezusa, ale również matką wszystkich chrześcijan, tych, którzy przez chrzest stają się członkami ciała Chrystusa. Jej macierzyństwo nie ogranicza się do przeszłości, lecz nadal objawia się aktywnie w życiu wszystkich wierzących, którzy zwracają się do niej w potrzebie i znajdują w niej źródło pocieszenia oraz wstawiennictwa. Rola Maryi jako matki Kościoła widoczna jest także w jej pełnym przyjęciu woli Bożej. Od chwili zwiastowania Maryja przyjęła Bożą misję z całkowitym zaufaniem i posłuszeństwem. To nieustanne fiat, zgoda na Bożą wolę bez zastrzeżeń staje się wzorem dla każdego chrześcijanina. Maryja uczy nas, by ufać Bogu nawet wtedy, gdy okoliczności są trudne lub niezrozumiałe. Nie tylko nosiła Jezusa w swoim łonie, ale świadomie i aktywnie włączyła się w dzieło zbawienia. Jako matka Kościoła prowadzi nas drogą zaufania i wierności, będąc żywym i praktycznym wzorem wiary. Maryja jest nie tylko wstawienniczką, ale również wzorem chrześcijańskich cnót. Jej życie pełne pokory, posłuszeństwa i wiary uczy nas, jak mamy żyć jako uczniowie Chrystusa. Patrząc na Maryję, widzimy kobietę odwagi taką, która nie wycofała się ze swojej misji mimo trudności. Jej cnota objawia się w gotowości do służby Bogu i bliźnim. Jako matka Kościoła Maryja nie tylko się o nas troszczy, ale także wskazuje nam drogę do Chrystusa. Jej przykład pokazuje, że prawdziwa wielkość w Królestwie Bożym nie polega na dążeniu do władzy czy uznania, ale na gotowości do pokornej i pełnej miłości służby. Maryja odgrywa również kluczową rolę w modlitewnym życiu Kościoła.
Była pierwszą, która podążała za Chrystusem i rozważała Jego tajemnice. W Ewangelii według święta Łukasza czytamy, że Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. To głębokie rozważanie jest przykładem duchowości opartej na modlitwie i kontemplacji. Jako Matka Kościoła Maryja wstawia się za nami, prowadząc nas w naszej osobistej drodze duchowej. Zachęca nas, byśmy zbliżali się do Boga poprzez modlitwę i refleksję nad życiem Chrystusa. Jej stała obecność w Kościele przypomina, że modlitwa jest fundamentem naszego chrześcijańskiego życia. Rola Maryi jako Matki Kościoła wiąże się również z jej królewską godnością. Kościół uznaje Maryję za królową nieba i ziemi, królową, która rządzi miłością Matki. Ta królewska godność nie jest wyniesieniem do władzy, lecz wyrazem jej zjednoczenia z Chrystusem, Królem. Maryja, jako królowa, wstawia się za nami u swego Syna, a jej panowanie cechuje miłość, czułość i współczucie. Nazywając ją królową, Kościół uznaje jej czystość i świętość oraz duchowy autorytet, który prowadzi wiernych ku zbawieniu. Jest królową, która służy z miłością, wspierając nas i pomagając wzrastać w świętości. Maryja, jako Matka Kościoła, jest także źródłem pocieszenia i nadziei dla wszystkich chrześcijan. W chwilach cierpienia i trudności Kościół ucieka się do Maryi jako do matki opiekuńczej i wstawiającej się. Ona, która stała pod krzyżem, zna ludzkie cierpienie i potrafi nas pocieszyć w naszych bólach. Gdy przeżywamy trudne momenty, możemy spojrzeć na Maryję jako wzór wytrwałości i wiary, ponieważ pozostała wierna Bogu aż do końca. Jej obecność w Kościele jest przypomnieniem, że Bóg jest z nami, a jak Maryja, możemy znaleźć siłę, by stawić czoła przeciwnościom życia. Rola Maryi jako Matki Kościoła oznacza również wezwanie do misji. Maryja nie była tylko matką Jezusa, ale także pierwszą uczennicą. Podążała za swoim Synem przez całe jego życie, a po jego śmierci i zmartwychwstaniu dalej służyła uczniom, modląc się za nich i wspierając ich. Jako Matka Kościoła Maryja wzywa nas, byśmy byli uczniami Chrystusa, byśmy żyli naszą wiarą z odwagą i zaangażowaniem. Jej duchowe macierzyństwo uczy nas, że jako dzieci Boże jesteśmy wezwani do udziału w misji głoszenia Ewangelii. Maryja zaprasza nas, byśmy byli misjonarzami Chrystusa, niosąc Jego orędzie zbawienia na krańce ziemi. Podsumowując, Maryja jako Matka Kościoła nie jest jedynie postacią z przeszłości, lecz żywą i aktywną obecnością w dzisiejszym Kościele. Uczy nas wiary, posłuszeństwa, modlitwy, pokory i miłości. Jako matka i orędowniczka prowadzi nas na drodze zbawienia, nieustannie wskazując na Chrystusa. Jej stała obecność przypomina nam, że Kościół jest rodziną zjednoczoną w miłości Boga, a jako dzieci Maryi jesteśmy wezwani, by żyć naszą chrześcijańską tożsamością z ufnością, radością i nadzieją. Niech Maryja, nasza Matka Duchowa, będzie dla nas wzorem życia chrześcijańskiego oraz źródłem inspiracji i pocieszenia na naszej drodze wiary.